Dobra, to może tak na początek zacznijmy od tematu, który był w pierwszym nagraniu, czyli jakich youtuberów najczęściej oglądasz, ee, co sądzisz też o polskim YouTubie i kogo ewentualnie nie lubisz.
O, to szczerze to trochę liczyłem na to, że coś jeszcze wymyślisz, no ale spoko, taka formuła.
Znaczy tak, mam jeszcze jakby e, inne rzeczy, tylko to jest takie moim zdaniem dosyć interesujące, co może, no wiesz, jakoś też urozmaicić i to jest twoja opinia na temat innych kanałów, więc to jest dosyć ważne praktycznie u każdego youtubera, mam wrażenie.
No, no rozumiem. No, roz-, no rozumiem. Mm. No tak jak wcześniej no mówiłem, że e, zdarza mi się oglądać Nema, Rexisa Suchego, Bitka mi się zdarza, mm, czasem Rokiego, ale to sporadycznie. E, no i Marcinka czasem, także.
Hmm.
E, no co sądzę o YouTubie T F-owym? Hmm.
Oglądasz w ogóle kogoś z zagranicy, czy nie?
E, szczerze to bardzo dużo oglądam z zagranicy. Mm. Ostatni, e, ostatnio oglądałem taki bardzo fajny film e, Ara, gdzie tłumaczył, jak założyć swój własny serwer Team, Team Fortress, nie?
Mhm. A od kogo?
Taki czysto techniczny.
Czy od Ara właśnie?
Ara.
Okej.
Ara, Ara.
Nie znam. O kurde, przerzuciło mnie do czerwonych.
Ale ten niebieski kot jakby ma na profilowym.
Nie kojarzę.
Kojarzysz? Lazy Purple'a oglądam, no ale najczęściej to powtórki jego filmów.
O, Purple'a też trochę.
Oglądam często powtórki e, filmów Tom Bowley. E, najmniej gameplay, ale najczęściej tą jego serię Historia Team Fortress. Seria dokumentalna.
Mhm. Znasz Big Joey, ten main heavy'ego?
Bardzo mi się...
On jest dosyć też spoko.
No tak, te, też go czasem oglądam i jakby nie patrzeć, gdyby nie on, to na, to mojej, na moim kanale nie znalazłaby się seria ten e, z Crypto Forest.
O.
Bo w zasadzie to on jakby zareklamował ową. Bawi mnie fakt, że teraz walczymy przeciwko sobie.
No, trochę ta.
No, kurde, nie wyszło.
Ja jeszcze z zagranicznego YouTube'a oglądam Spikey Mikey'ego i jakiś czas temu pamiętam, kiedy miał Golden Pana, to grałem z nim casuala, właśnie trafiłem na nim na streamie moim. Miałem beczunia.
Hmm.
A z, jeszcze z takich ciekawszych rzeczy, dosłownie tydzień czy dwa tygodnie po tym, jak na niego grałem, to ktoś mi kupił u niego suba na Twitchu i miałem suba. Szczerze to ja w sumie z T F-a głównie oglądam właśnie raczej animacje. Nie wiem, czy znasz takiego... Pewnie znasz, taki gościu, co robi właśnie, że Unusual Day albo coś w tym stylu.
Mm, S T Black S T, on się nazywa.
Tak, S T Black S T, no.
Tak to sądzę. Myślę, że mm, że YouTube'owe jakby community T F-owe jest znacznie mniej rozwinięte aniżeli taki, powiedzmy, e, angielski, e, ten nie angielski, a po prostu społeczność moderska. O. To, to będzie lepsze stwierdzenie. Ale mimo, mimo wszystko je, nadal to jest e, ogromna społeczność.
Mhm.
A kogo nie lubię? Mm,
Teraz raczej pewnie podejrzewam, że głównie z Polski, bo nie wiem, czy z zagranicy jesteś tak w stanie może kogoś nie lubić.
tak. Chociaż e,
Może styl filmików na przykład, ale raczej tak.
wiesz co? Jest jeden taki z zagranicy, za którym niespecjalnie przepadam.
Mhm.
Jest to e, Wamu, kojarzysz? Ten Pyro, co ciągle pisze: T dwa sprzedany, straszne, update nadchodzi do Team Fortress dwa.
Nie, to akurat nie kojarzę.
No mnie, mnie to bardzo denerwuje osobiście, nie? Bo kurna, co z tego? On sobie robi kolejne wyświetlenia, niespecjalnie wymaga i niespecjalnie to wymaga od niego wysiłku.
Mhm.
No, robi sobie filmik.
No rozumiem, wiele osób tak po prostu robi, nie?
No, bardzo dużo.
Ale z jednej strony to jest też czasami dla niego git, jeżeli no chce być takim, że tak powiem, osobą, która robi takie newsy w miarę, to dla mnie...
Ale szczerze powiem ci, że to są gówno newsy. One opierają się na domysłach praktycznie zawsze.
No tak, tylko że wiesz, że może też robić na przykład przypuszczenia, co by on na przykład dodał. Chyba jak był właśnie ostatni odcinek Bitka i Suchego, co by dodali do Team Fortressa, czy tam jakby ulepszyli Team Fortressa, to właśnie jakby robili coś w tym stylu, to myślę, że też git.
A z polskiego YouTube'a, gdybym miał powiedzieć, kogo nie lubię, czy tam za kim nie przepadam, to za, za Daligowskim. Głównie z tego powodu, iż zdobył tak ogromną popularność w tak krótkim czasie. Po prostu mu tego zazdroszczę. I mnie najzwyczajniej w świecie boli dupa, że
Szczerze wiele osób tak ma po prostu, nie? To jest takie trochę w sumie ludzkie dosyć.
no aczkolwiek
Sukces innej osoby, gdzie często na przykład ty robisz coś więcej, boli najbardziej.
to bardzo boli.
No.
Tak naprawdę, bardzo.
No i, tro- i nie podoba mi się styl jego filmów.
O.
I ogólnie ich, ja, ich jakość jest, jak według mnie, beznadziejna.
Głównie to są standardowe gameplaye, nie? Takie jak, nie wiem, z dziesięć lat temu w sumie były.
No tak, no. I trochę mnie boli, że on dostaje ta, że ma takie wyniki ogromne. A nagrywa tylko te cholerne gameplaye.
Mhm.
No. Aczkolwiek no osobiście go nie znam, nie rozmawiałem z nim nigdy, więc y, jestem w stanie tylko powiedzieć, co sądzę o jego pracy, a nie jestem w stanie powiedzieć, co sądzę o, o nim jako o człowieku.
No to zrozumiałe. Jak myślisz, kiedy będzie kolejna aktualizacja? Bo szczerze, ja dosłownie codziennie odpalam T F dwa update i tylko czekam, aż w końcu wyjdzie i nie wiem, na przykład, żebym mógł nagrać newsa, albo chcę też nagrać, jak wyjdą nowe Warpainty, to chciałbym sobie je otworzyć.
Mm. Szczerze, ja nie mam pojęcia. Ja nie myślę o tym, ja bardziej myślę o, o tym, kiedy następny film wrzucę, aniżeli o tym, jak, jak, kiedy będzie następny update. Wiesz?
Szczerze to jest akurat yy, to, że wrzucisz pi- yy, filmik jest o wiele yy, większym prawdopodobieństwem i o wiele częstsze niż to, kiedy update dostanie <laughs> aktualizację.
Kiedy update dostanie aktualizację, tak.
Kiedy T F dostanie aktualizację, znaczy.
<laughs> A no, smutna prawda.
Bo ja, jak mam być szczery, to po prostu wyczekuję, kiedy będą te nowe Warpainty. Tym bardziej głównie przez to, że właśnie ostatnio jak otwo- otworzyłem skrzynkę tymi z Warpaintami e, świątecznymi, to dropnąłem czerwonego skina Factory New i za dwieście złotych sprzedałem i to był taki... No nie powiem, fajnie było. A że w sumie większość tych Warpaintów aktualnie mi się po prostu podoba. Bo one robią coraz ładniejsze się, nawet te, co w teorii są najgorszej jakości, są jakieś niebieskie czy coś w tym stylu, to są mega ładne.
No, to prawda. Szczerze to sam się zastanawiam, czy nie kupić sobie kilku Warpaintów. Tak mam kilka weku, ale nie mam na co ich nałożyć.
No.
I szczerze, yy, chyba, by zacz- chyba zacznę je sprzedawać i po prostu zacznę kupować yy, Strange'u te. Zostaw moje działko, proszę.
Czemu mnie zabiłeś na Dead Ringerze? Miałem już takiego ładnego killstreaka. A ogólnie z jakim z polskich youtuberów chciałbyś nagrać?
Nagrać film, tak?
Tak.
Eee.
Z kim jest twoje takie marzenie, żebyś nagrał, nie?
No, z Nemem albo z Daligowskim, nie? Bo mają dużo subów.
Delik chyba z tego co wiem sam praktycznie nagrywa.
Nie, ale żart, żartuję, wiesz, ale aczkolwiek...
A z Nemem, z Nemem by ci pewnie wyszło jakiś, jakbyś mu zaproponował jakiś fajny odcinek czy coś w tym stylu, to podejrzewam, że byłoby dosyć fajnie.
No. Tak, no. To jest spoko typ generalnie. Tak myślę przynajmniej.
Graliśmy z nim chyba M V M, nie? Z Nemem.
No tak.
Kojarzę.
A nie, nie graliśmy z nim. Przynajmniej ja nie grałem.
No, no to ja grałem.
Wiesz? Farciarz. Ty masz kontakty.
<laughs> Nie, właśnie ja nie miałem nigdy kontaktów.
A,
To jest tak, że w sumie yy, od Rexisa dostałem kontakty, można powiedzieć, bo ja...
a on to w ogóle to jest książka adresowa i telefoniczna w jednym.
No.
No. Jak ja, z nim, jak ja dzięki niemu dotarłem do, do pewnego gracza popularnego, do drugiego popularnego gracza i trzeciego popularnego gracza.
Mhm. <laughs>
Nie, nie chcę zdradzać, kto to konkretnie jest, bo... A, gra mi się wykrzeczyła świetnie. Bo najzwyczajniej w świecie z tym jest związany pewien projekt, o czym kiedyś, czym już wspominałem.
Bo nie. Okej, rozumiem.
Ale w sumie to, no mówiłem, z Nemem, o, przy Daligo, w przypadku Daligowskiego nie przypada mi jego styl filmów, nie podoba mi się w ogóle ten sposób, w jaki on je prowadzi.
Ale może jakby był odcinek do ciebie, byś go oznaczył, byś dostał dosyć dużo wyświetleń też.
Może tak, wiesz, ale to nie chcę, żeby to był jakiś gameplay.
Mhm.
No tak inaczej, a tak z innych to mm, z Porem chciałbym nagrać, bo
Porem?
mm, nie znasz go pewno, to jest taki znacznie mniejszy, wiesz?
Nie kojarzę. Mhm. To jest ten taki jakby Pyromane, co od niedawna zaczyna?
Nie, nie. Nie, to nie jest ten.
Bo Rexis na jakimś ze swoich streamów mówił o jakimś małym youtuberze, który właśnie zaczyna i jest on chyba właśnie Pyromanem i robi jakieś tam fajne takie sceny, że ten Pyro, on jest narysowany i on tam jak mówi albo się śmieje i tak dalej. I coś jak, nie wiem czy oglądasz Zebo, to Zebo ma często właśnie w swoich filmikach emotki, że się śmieje, to zebra się śmieje.
Hmm. No rozumiem. Taki anim, taka animowana postać. No dałoby się, dałoby się coś takiego zrobić.
No, taka jakby.
Wiesz, to nawet nie trzeba jakoś dużo wysiłku.
No tak, tylko no.
Ale no, yy, Nie, on chyba nie jest Pyro Mainem, tak mi się wydaje przynajmniej, nie?
Mhm.
Mm, Tak jeszcze oprócz tych dwóch, y, oprócz Pora i Nema, to powiedziałbym, że z Marcinkiem bym nagrał.
O.
No N G Maini trzymają się razem, nie?
Ja właśnie mam plan, w planach, żeby z Marcinkiem kolejny odcinek zrobić. Właśnie z tych casuali, to co ty na to, żebyście razem nagrali też coś o jakichś na przykład najlepszych, nie wiem, działkach, gdzie najlepiej stawiać działka, <laughs> albo nie wiem,
Os- osobiście w sumie to, to jest bardzo dobry pomysł. Miał, e, ja
na jakich mapach, gdzie fajnie ustawić działko, żeby utrudnić najbardziej wrogom życie, albo coś w tym stylu.
to już tak pod competitive. Nie, nie znam się zbytnio na competitive.
No ale no to byś się pouczył, byś pytał jakichś mentorów o ich zdanie i inne takie rzeczy, taki research zrobił duży i by było okej.
Ale, nie, no ale szczerze to
<laughs> Nie chce się.
no nie chce mi się. Ty wiesz już, co muszę zmontować.
Mhm, mi się wydaje.
No, ale powiem ci, że szczerze staram się, żeby nie powtarzać tematów, które były w przeszłości.
No jak mam być szczery, to właśnie też coś w tym stylu zawsze robię i na przykład jak widziałem, że Rexis robił już o broniach do szpiega, to ja mówię, dobra, nie robię, chciałem zrobić, ale nie robię. I jakby wiem, że T F jest e, już dosyć powtarzalny i dużo osób robi tych rzeczy i oni mają w to gdzieś i wiele osób też mówi, żeby się nie bać i mieć też gdzieś to, bo każda osoba może wnieść coś innego. Tylko ja mam taki problem, że jak znam daną osobę, tym bardziej osobiście, to no nie wiem, nie chcę robić takich samych rzeczy. Jakie byś chciał mieć Australium z aktualnych? Nie, że jakieś by miały być dodane, tylko jakie byś chciał mieć.
Klucz chyba. Wiesz, bym go nazwał, światełka dał, nazwałbym go, yy, nie wiem, w sumie, a cię zaraz
O. Ojojoj.
wiesz, a no, wiesz, taki, w taki zabawny sposób bym nazwał.
Mhm.
Myślę, że byłoby to dość zabawne.
No okej.
Przynajmniej tak uważam.
Ja jakby najlepsze jest to, że ja mam moje Australia nazwane, bo ja je kupiłem nazwane. <laughs> Także...
A to tańsze są, czy po prostu?
Nie, po prostu, wiesz, jak je kupiłem, to one były już nazwane, więc w sumie dla mnie były, że a dobra, w sumie stonks. A jakbym chciał w razie W zmienić nazwę, no to mógłbym w każdym momencie, nie? A że nawet nazwy nie są takie najgorsze, że tak powiem, to mi to jak najbardziej teraz pasuje i sobie mam i nazwane, i opis, i ten, nie?
Spoko, rozumiem.
Eee, I nazwa.
Jedna rzecz.
Mhm.